Witam Państwa, Magdalena Floryszczyk i zapraszam na kolejne wydanie Info.magnes. W dzisiejszym programie Jarmark Wielkanocny w Łukowie, Joanna Mucha z wizytą w Białej Podlaskiej, Spotkanie Wielkanocne w Woli Okrzejskiej, Sesja Rady Miasta Biała Podlaska, Charytatywny mecz w Białej Podlaskiej, Mecz koszykówki absolwenci kontra maturzyści Kościuszki, Trzecie Mistrzostwa Ziemi Łukowskiej w Karate Kyokushin, Pierwsza runda samochodowych mistrzostw Automobilklubu Bialsko-Podlaskiego. Kleeberg będzie grać z Sokołem Adamów. Kolejny szlachetny gest Piotra Wróbla. Jedenasty Jarmark Wielkanocny za nami. Tradycyjnie odbywa się on w Niedzielę Palmową na Placu Solidarności i Wolności w Łukowie.
Jak co roku imprezę, która wprowadziła lokalną społeczność w świąteczny nastrój, zorganizował Gminny Ośrodek Kultury przy współpracy z miastem Łuków.
Dzisiaj po raz pierwszy na naszych jarmarkach zespół pieśni i tańca Jata gminy Łuków przygotował taką wiosenną inscenizację, jak można było zauważyć na jarmarku, a więc wjazd bryczką razem z koniem i kawalkadą kolorową z palemkami całego zespołu. To była po raz pierwszy taka nowość artystyczna, która, mam nadzieję, wejdzie teraz już na stałe w obchody tej uroczystości, jakim jest jarmark wielkanocny w Łukowie.
Dzieci przygotowały krótką ludową inscenizację. Jarmark to czas życzeń, ale również promowania twórczości i wytworów rękodzieła oraz kulinariów regionalnych. Na kilkunastu stoiskach prezentowały się koła gospodyń wiejskich i sołectwa z gminy Łuków oraz stowarzyszenia i organizacje społeczne z terenu miasta Łuków.
Przygotowaliśmy wyroby ręcznie robione, jajeczka i ręcznie robione stroiki. Dodatkowo wszystko wypiekane przez nasze panie z naszej wsi. E, ciasta, koszyczki wielkanocne, przetwory, ćwikłe, mamy e, kwaszone ogórki, chrzan.
Przetwory, mamy.
Mieliśmy kiełbaskę, która się rozeszła bardzo szybko.
Na tegorocznym jarmarku wielkanocnym pojawili się goście honorowi na czele z panią Beatą Mazurek, wicemarszałkiem Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Tradycyjnie podsumowano gminne konkursy tematyczne, a oczy najmłodszych cieszyła żywa, wiejska, wiosenna zagroda.
Joanna Mucha, kandydatka do Parlamentu Europejskiego z wizytą w Białej Podlaskiej.
Kandydatka Koalicji Obywatelskiej do Parlamentu Europejskiego przyjechała do Białej Podlaskiej, aby zachęcić wyborców do oddania na nią głosu. Spotkanie odbyło się na terenie Państwowej Szkoły Wyższej.
Europa potrzebuje przede wszystkim parlamentarzystów, którzy odbudują naszą pozycję, polską pozycję w strukturach Unii Europejskiej.
Polexit, czyli wyprowadzenie Polski z Unii Europejskiej, jest niestety czymś, co jest realnie możliwe. I nawet jeśli PiS dzisiaj deklaruje, oczywiście przywdziewając maskę proeuropejską, że nie ma takich planów, to nawet jeśli rzeczywiście nie ma takich planów, to po pierwsze już nas z Unii Europejskiej wyprowadza, po drugie może to się im po prostu zdarzyć, tak jak się to zdarzyło Cameronowi w Wielkiej Brytanii, kiedy nie miał takich intencji i doprowadził do tego potwornego chaosu, który jest w tej chwili w Wielkiej Brytanii.
Joannie Musze w spotkaniu z mieszkańcami towarzyszył Bartłomiej Sienkiewicz, były minister spraw wewnętrznych w rządzie Donalda Tuska.
Jeździmy po Lubelszczyźnie, organizując spotkania z ludźmi, przekonując do tego, że to jest bardzo ważne dla Polski, żeby po pierwsze wziąć udział w eurowyborach, no i oczywiście ja reklamuję panią poseł Joannę Muchę, zresztą nie muszę się specjalnie wysilać, bo przecież jest w tym regionie bardzo dobrze znana z wielu osiągnięć i swojej pracy poselskiej, ale przede wszystkim podkreślam fakt, że to są kluczowe wybory dla Polski, bo będzie się decydowało, czy Unia Europejska w wyniku łamania praworządności przez obecny rząd będzie ograniczała środki unijne, czy nie. Mamy sytuację konfliktu z Unią Europejską.
Podczas spotkania poruszono również temat strajku nauczycieli, którym żyje cała Polska. Joanna Mucha popiera strajk i uważa, że ta sprawa powinna być jak najszybciej przez rząd rozwiązana.
W sobotę trzynastego kwietnia w Świetlicy Wiejskiej Oleńka w Woli Okrzejskiej odbyło się wielkanocne spotkanie. Organizatorami przedsięwzięcia jest Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej oraz miejscowe Koło Gospodyń Wiejskich.
Święta Wielkanocne to czas wielkiej radości i wzniosłego nastroju. To również czas pięknych przygotowań i ciekawych tradycji. Od kilku lat w Woli Okrzejskiej odbywa się spotkanie pod hasłem Tradycje wielkanocne na Sienkiewiczowskiej ziemi.
Wymieniamy poglądy na temat świąt Wielkiej Nocy, to jak wyglądały one kilkadziesiąt lat temu, tak jak pamiętają najstarsi uczestnicy. Możemy przekonać się, jak ewoluują te święta, jaki obrót mają w dzisiejszych czasach.
Na spotkaniu wielkanocnym zaprezentowały się dzieci z miejscowej szkoły. Panie z koła gospodyń wiejskich zadbały o podniebienia przybyłych gości.
E, mamy warsztaty wielkanocne, będziemy robić e, palmy, stroiki i inne ozdoby wielkanocne. No i przede wszystkim nasze panie przygotowały pyszny barszcz wielkanocny.
Były też opowieści o tradycjach związanych z okresem Wielkiej Nocy, a także warsztaty, podczas których dzieci wykonywały ozdoby wielkanocne. Najmłodsi uczestnicy spotkania prześcigali się w pomysłowości na wykonanie stroików oraz jak największych palm wielkanocnych. Pełna relacja z wydarzenia w cyklu Godne Uwagi.
Nerwowa sesja Rady Miasta Biała Podlaska. Po raz kolejny wrócił temat budowy stadionu.
Temat budowy stadionu miejskiego na każdej sesji powraca jak bumerang. Zniecierpliwieni radni dopytują, co dalej, a prezydent odpowiada.
Padła propozycja, że być może na miejsce stadionu wybudujemy osiedle mieszkaniowe. Ja się dziwię, że takie pomysły kiełkują w głowie pana prezydenta.
Powiedział pan, że dziwi się kiełkowaniu myśli o zmianie planu zagospodarowania przestrzennego na teren przy Artyleryjskiej. Gdyby pan uważniej słuchał mojej wypowiedzi, to musiałby pan uderzyć się w teraz pierś i powiedzieć, że to zdziwienie kieruje pan pod adresem poprzedniego prezydenta miasta, którego pomysł właśnie przytaczałem.
Takie utarczki językowe powoli stają się codziennością każdej sesji i nikt nie zaprzestanie, dopóki sprawa budowy stadionu nie zostanie wyjaśniona.
Liczę na to, że prezydent, a widziałem, że, że potwierdzał to podczas tego, kiedy pytałem, że prezydent wypowie się i przedstawi nam na komisji, którą już wcześniej zapowiedzieliśmy, jeszcze jak się inaczej nazywała, teraz mamy Komisję Edukacji i Spraw Społecznych. I w tym temacie chcemy, żeby ta komisja była poświęcona właśnie temu, temu stadionowi, żebyśmy wszystkie wątpliwości sobie wyjaśnili.
Przy braku pomysłu i planu ciągłe zdejmowanie środków budżetowych z pozycji Stadion Miejski. I tak naprawdę no, cieszymy się, że jest ten budżet realizowany, bo to jest w dziewięćdziesięciu procentach nasz budżet z ubiegłego roku. Natomiast martwi nas przede wszystkim to ciągłe zdejmowanie środków.
Urząd Miasta w sprawie stadionu prosi o cierpliwość, bo przeprowadzona inwentaryzacja po opuszczeniu placu budowy przez wykonawcę spółkę S-Sport odkrywa coraz to nowsze rewelacje. Kilka dni temu ujawniono, że bialska firma za rozbiórkę starego parkingu zainkasowała dwadzieścia siedem tysięcy złotych, natomiast wykonawca chciał wystawić miastu za tę usługę pięćset sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Sprawie cały czas się przyglądamy.
Kolejna inicjatywa na rzecz budowy Centrum Pomocy Osobom z Autyzmem. Urząd Miasta Biała Podlaska rozegrał mecz z trenerami Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Sprawa budowy pierwszego w Polsce Centrum Pomocy Osobom z Autyzmem wciąż powraca, bo nadal potrzebne są środki na dokończenie jego budowy. Dlatego co kilka tygodni organizowane są wszelakie zbiórki oraz imprezy charytatywne mające wesprzeć budowę centrum. Tym razem jedną z inicjatyw był mecz charytatywny.
Mamy już więcej, brakuje nam mniej, więc dlatego też to jest optymistyczny akcent i, i po prostu ośmielamy się w związku z tym prosić o tą pomoc. Mam nadzieję, że Państwo będziecie ciągle z nami i chcę podkreślić, że to, że tak naprawdę to centrum buduje nie Wspólny Świat, ale cała społeczność Białej Podlaskiej, powiatu całego, bo jest to zaangażowanych ogromnie dużo ludzi z przeróżnych środowisk i tych inicjatyw jest naprawdę dużo, ale to nas wzmacnia i daje taką energię do dalszego działania.
Podczas meczu wolontariusze prowadzili zbiórkę pieniędzy oraz licytowano koszulki oraz piłki z autografami znanych piłkarzy. W sumie podczas aukcji udało się zebrać kilka tysięcy złotych.
Już po raz dwudziesty czwarty w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki w Łukowie odbył się mecz koszykówki pomiędzy absolwentami tej szkoły a tegorocznymi maturzystami.
Mecz absolwenci kontra maturzyści odbywa się zgodnie ze szkolną tradycją w dniu, w którym tegoroczni maturzyści kończą rok szkolny. W tym roku miało to miejsce dwunastego kwietnia.
Myślę, że wielka, piękna tradycja, bo to już dochodzimy do ćwierćwiecza tych pojedynków. E, mogę powiedzieć, że wzięło w nim udział już na pewno, e, na pewno ponad stu e, e, uczestników, e, zarówno po jednej stronie wśród absolwentów, jak i, jak i pewnie podobna ilość, jeżeli chodzi o e, maturzystów. E, piękna tradycja. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym e, kilkoro nas zapaleńców, e, tych, którzy kochają sport szkolny, wymyśliliśmy taki mecz. E, między innymi jednym z inicjatorów był e, pan Bogdan Dauter. E, I gramy nieprzerwalnie zawsze w kwietniu. Tak jak w szkole nasze hasło to łączymy tradycję e, tutaj z nowoczesnością, tak, tak, tak samo to jest połączenie pokoleń. Zresztą nasza szkoła, myślę, że jest znana z tego, z organizacji licznych spotkań absolwentów, e, zarówno tych jubileuszowych roczników, ale wiele absolwentów, roczników spotyka się w różnych latach, w różnych miesiącach i, i tak też jest w tym roku.
W długiej historii meczów pomiędzy absolwentami a tegorocznymi maturzystami częściej wygrywali absolwenci. Taka sytuacja powtórzyła się po raz dwudziesty pierwszy również w tym roku. Byli uczniowie liceum pokonali maturzystów pięćdziesiąt trzy do trzydziestu pięciu.
Uczestniczę w tym meczu od zawsze, yy, od kiedy mogłem, po pięcioletniej karencji i jeśli mogę, to gram. Po prostu.
A jak pan wspomina swoją naukę, swoje tutaj lata w Kościuszce?
Bardzo dobrze, chętnie bym wrócił.
Najlepsze czasy?
Wrócił. Najlepszy czas, zdecydowanie.
Oby tegoroczne matury poszły im lepiej niż wyniki na parkiecie. Tegoroczny egzamin dojrzałości odbędzie się już szóstego maja.
W ostatnią niedzielę łuków opanowali karatecy. Już po raz trzeci w zespole szkół numer jeden odbyły się Mistrzostwa Ziemi Łukowskiej w karate Kyokushin.
Trzecie Mistrzostwa Ziemi Łukowskiej w karate Kyokushin odbyły się czternastego kwietnia. W zawodach wzięło udział ponad stu sześćdziesięciu zawodników z powiatu łukowskiego. Zawody były podzielone na trzy kategorie: walki makaronów, walki lekki kontakt oraz Kyokushin kata.
Mamy dzisiaj trzeci turniej, trzecie Mistrzostwa Ziemi Łukowskiej w karate Kyokushin pod, pod patronatem burmistrza miasta Łuków oraz starosty Łukowskiego. Jest to trzecia edycja, gdzie możemy obserwować zawodników walczących w kategoriach układów kata, czyli osoby juniorzy i seniorzy, dorośli, którzy wykonują układy. Pierwsza kategoria to są dzieci małych, czyli małych samurajów w walkach na makarony.
Tak zwana kategoria małych ninja i e, druga kategoria to jest kategoria walk w lekkim kontakcie, czyli już dzieci w wieku ośmiu do dwunastu lat. Tutaj najmłodsza kategoria, czyli tych małych ninja, to jest kategoria walk na makarony, gdzie tutaj dzieci mogą się sprawdzić w wieku czterech do siedmiu lat. Kolejna kategoria to jest kategoria walk w lekkim kontakcie, dzieci osiem dwanaście lat.
Jak mówił sensei Paweł Głowacki, karate w powiecie łukowskim jest coraz popularniejsze, a klub się rozrasta.
Dostałem takie zadanie kiedyś od sensei Norberta Bogdańskiego z Siedlec, jak była to kiedyś filiał Siedleckiego klubu Karate Kyokushin, aby przejąć ten klub wcześniej liczący bardzo mało osób, bo tam było około dwudziestu kilku osób w naszym klubie. Ja prowadzę to piąty rok i powiem szczerze, no, ta frekwencja jest bardzo, bardzo wzrastająca, ponieważ mamy też zajęcia, jest zainteresowanie też dyrekcji w przedszkolach, gdzie też prowadzimy te zajęcia. Tutaj w, na terenie powiatu łukowskiego jest to siedem przedszkoli, gdzie też można nas tam zobaczyć.
A powiedz mi, dlaczego postanowiłeś właśnie trenować karate?
Bo dąży to do dyscypliny i można wtedy być naprawdę dobrym człowiekiem i być uczciwym człowiekiem przede wszystkim.
A co ci daje w ogóle to karate?
Daje mi motywację i odwagę.
Obszerny materiał z trzecich mistrzostw ziemi łukowskiej w karate w naszym cyklu Godne Uwagi.
W minioną niedzielę na bialskim lotnisku rozpoczęła się pierwsza runda samochodowych mistrzostw Automobilklubu Bialsko-Podlaskiego.
W sprincie wystartowało łącznie dwadzieścia osiem załóg. Na zawodników czekały dwie dość skomplikowane trasy, które musieli pokonać trzykrotnie. Walka o czas okazała się niezwykle wyrównana. Zawodników po każdej próbie dzieliły sekundy do uzyskania najlepszego wyniku. Jednak w klasyfikacji generalnej bezkonkurencyjny okazał się Wiktor Bieniek, startujący Hondą Civic i reprezentujący Automobil Klub Chełmski. Tuż za nim uplasowali się Hubert Lewko i Paweł Siodmok, obaj z Automobil Klubu Podlaskiego. Adam Juńczyk, startujący w barwach Automobil Klubu Bialsko-Podlaskiego, uplasował się dopiero na trzynastej pozycji. Podczas zawodów nie obyło się też bez przygód. B M W jednego z zawodników wypadło z trasy i zaczęło się palić.
Na szczęście mamy straż, mamy ratowników medycznych, wszystko jest zabezpieczone, profesjonalnie zorganizowane.
Zawody dostarczają uczestnikom sporo adrenaliny, stąd w każdej rundzie startuje coraz więcej załóg. Organizatorzy podkreślają, że Rally Sprint jest przeznaczony dla kierowców amatorów, ale takich, którzy lubią rywalizację i szybką jazdę. Wystarczy mieć sprawne auto, wypełnić formularz zgłoszenia, uiścić opłatę startową, założyć kask i brać czynny udział w zawodach. Do rozegrania pozostało jeszcze pięć rund sprintu. Kolejna odbędzie się dwunastego maja.
Sokół Adamów będzie grać z nowym kibicem. Na klubowym budynku pojawiła się postać generała Franciszka Kleeberga.
Mural pojawił się na ścianie budynku klubowego Sokoła Adamów. Postać Kleeberga została namalowana w nieprzypadkowym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym obchodzić będziemy osiemdziesiątą rocznicę bitwy pod Kockiem. W tym samym roku swój jubileusz ma również sam klub, który obchodzić będzie siedemdziesiątą rocznicę założenia. Grafika nie powstała na zlecenie władz gminy, ale wyszła oddolnie od grupy Tu spoczywa bohater Grupa Adamów. Mural wykonał artysta Marcin Skurowski. Sam koszt wyniósł około trzech tysięcy złotych.
Można powiedzieć, że
Sam ten koszt tych trzech tysięcy złotych osiągnęliśmy już nieca-, niespełna tydzień. Byliśmy już, już, już byliśmy gotowi na podjęcie całej pracy. Jeśli chodzi o etap, no poprosiłem pana wójta i pana Radosława Mioduchowskiego, aby no, wyczyścić tą ścianę, bo elewacja, prawda, wymagała odświeżenia. Tak też się stało. Bardzo szybko, naprawdę z przychylnością ogromną się spotkaliśmy zarówno wójta, jak i pana prezesa Zakładu Gospodarki Komunalnej, zarządu Sokoła. Naprawdę dali nam zielone światło, wykazali się ogromnym zaufaniem w stosunku do nas. Namalował to nasz taki przyjaciel, Marcin Skurowski, to w zasadzie to dobry kolega Dawida Fredo, też jednego z inicjatorów i człowieka, który, który naprawdę się mocno angażuje w te, w te działania. Zaczął pracę gdzieś w piątek koło godziny osiemnastej trzydzieści, to już był zmrok. No i do godziny dziewiętnastej trzydzieści, gdy kończył pracę, już sama postać Kleeberga, już nie dało się wyprzeć, że to nie jest po prostu generał Kleeberg, tak? To już, już było. Następnego dnia były tylko tam poprawki, wiadomo, różne cienie i tak dalej, taka te-, tematyka mocno, mocno techniczna. Yy, powstał kolejno napis, tła, no i w nocy też powstawał sam herb. No i niedziela rano to już było takie dopieszczenie, wyciąganie herbu, jak żeby, żeby to miało tak naprawdę ręce i nogi.
Oprócz wizerunku Franciszka Kleeberga na muralu umieszczony został także cytat z jego ostatniego rozkazu oraz herb klubu sportowego. Przypomnijmy, że stadion Sokoła, jak i większość tego terenu, to miejsca walk z początku października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Piotr Wróbel, łukowski superwolontariusz, po raz kolejny wyszedł na ulicę, żeby pomóc potrzebującym. Tym razem rozdawał ulotki o zbiórce dla pań Chilińskich.
W nocy dwudziestego siódmego marca w Łukowie przy ulicy Powarze wybuchł pożar. Spłonął dom pań Chylińskich. Ogień strawił wszystko. Kobiety zostały bez dachu nad głową. Z pomocą dla mieszkanek Łukowa ruszył Piotr Wróbel.
Dzisiaj rozdaję dla pani Anetki Chylińskiej, rozdaję ulotki na odbudowę domu.
To kiedy pani Aneta się do, do ciebie zgłosiła z pomocą?
Przedwczoraj się zgłosiła z pomocą do mnie.
I dużo, dużo osób bierze od ciebie te ulotki?
Dużo bardzo.
W najbliższych dniach Piotr Wróbel będzie rozklejać plakaty informujące o zbiórce na terenie całego Łukowa. Paniom Chylińskim można pomóc, wpłacając pieniądze na portalu zrzutka kropka p l albo na specjalne konto Fundacji Daj mi Skrzydła. Darowizny finansowe na pewno przyczynią się do poprawy sytuacji życiowych kobiet.
Zdrowych, radosnych świąt wielkanocnych, przepełnionych wiarą, nadzieją i miłością. Radosnego wiosennego nastroju, serdecznych spotkań w gronie rodziny i wśród przyjaciół życzy redakcja magnes T V.